To, co żeśmy, o czym żeśmy wczoraj mówili i razem pisali odnośnie tego Quick Upa. Więc a, począwszy od tego, może jak on na początku działa. Więc tak, dodałem button, który zmienia swoje stany za każdym razem, gdy się naciśnie. Zobaczcie, że teraz on jest w trybie takim, że pisze, ile minut będzie odliczał i te minuty do odliczenia można ustawiać bezpośrednio tym tutaj suwakiem. Jak przesunę go mniej więcej w połowie, no to mi pokazuje, że to jest dwadzieścia osiem minut. Tutaj gdzieś trzydzieści jeden. I następuje zamiana, ponieważ suwak pokazuje od zera do stu procent i zero procent dla suwaka to jest w czasie jedna minuta, a maksymalny czas no to jest akurat sześćdziesiąt minut. To jest ustawione oczywiście tutaj w zmiennych globalnych, które nazwałem max delay time in minutes sześćdziesiąt albo min delay time in minutes jedna minuta, nie? I teraz w zależności od tego, co sobie ustawimy, załóżmy, że chcemy odliczać, no powiedzmy tutaj o trzydzieści osiem minut, naciskamy go i w tym momencie zmienia się, jak gdyby, em, przełącza się system na odliczanie i pisze w tym momencie na przycisku pozostało i oblicza nam te minuty. Jako że jednostką jest minuta, nasz system działa co dziesięć sekund, jak pamiętacie sam Quick App, no to on za sześćdziesiąt sekund mniej więcej odliczy ten czas. Oczywiście, jeżeli w trakcie tego odliczania ktoś zmieni ten czas, to jak najbardziej on zostanie uwzględniony, ponieważ jak pamiętacie, po naciśnięciu tego przycisku był pobierany timestamp, czyli czas dokładny, kiedy został uruchomiony ten przycisk. Jak się odliczy te, te minuty, no to wyłączy się, czyli tak jakby się wcisnęło tutaj o ten przycisk off. Jeżeli chcemy to anulować, naciskamy ponownie, no i system wraca do auto off, znowu z tym trybem ustawienia minut, ile ma do odliczania. I teraz rzeczy, które zostały zmienione w programie. Więc do realizacji naciśnięcia tego przycisku, żeby obsługiwał kilka trybów, potrzebuję mieć jakąś zmienną, którą nazwałem sobie auto off enabled, tak? Która jest typu false lub true. Jak true, to odlicza czas, jak false, to wyświetla tylko, ile jest do odliczenia czasu i nie, i nie odlicza. Następnie mamy to, co mieliśmy wcześniej. Auto off time pressed to jest dokładnie czas, dokładnie ten liczony w sekundach od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, tak? Kiedy był naciśnięty ten przycisk, czyli od kiedy ma być odliczona ta zwłoka tych tam ustalonych trzydziestu dziewięciu minut. Następnie mamy czas maksymalny, jak jest reprezentowany przez suwak, i minimalny, jak jest reprezentowany przez suwak, to są te dwa. I to, co, e, suwak tutaj nastawia i zostaje ustawione, jest zapisywane w tej zmiennej.
No dobra, startujemy engine, czyli zapętlamy to wszystko i ta pętla podstawowa, o której mówiliśmy, wykonuje się co dziesięć sekund i wykonuje dwie rzeczy. Pierwsze, calculate time off, czyli oblicza właśnie czas, czy już nie minął pozostały, oraz odświeża wszystko, co jest na tym interfejsie. Przyjrzyjmy się pierwszej funkcji, calculate off time. Calculate off time jest moją funkcją, która w momencie, gdy jest system załączony do pracy, czyli ta zmienna auto off enabled jest równa true, porównuje te czasy. Czas oczywiście będzie za każdym razem uaktualniony, jeżeli ten suwak zmieniamy, bo wtedy to się nam zmienia, prawda? No i, i tutaj mnożone jest, jako że minuty przez sześćdziesiąt sekund porównane z czasem rzeczywistym. Jeżeli czas się odliczy, to funkcja się wyłącza. To jest to, prawda? Automatycznie wypisuje nam na ekranie upłynął czas do odliczenia, no i możecie tutaj właśnie wywołać sobie, ja teraz tego nie wywołałem, więc zróbmy to sobie, że wyłączamy wszystkie przyciski. Przed chwilą zapisałem, dlaczego suwak poleciał na sto procent, dlatego, bo czas, który jest ustawiany, set delay time in minutes, jest ustawiony na sześćdziesiąt. Gdybym go ustawił sobie dokładnie na połowę tego czasu, suwak poleci do połowy, bo już teraz suwak odzwierciedla dokładnie położenie. No plus minus może jeden procent, no bo tam jest dzielenia są, więc nie za bardzo może dokładnie mu to wyszło. Ale tu wypisał, że będzie odliczał trzydzieści minut. Dobrze, to w międzyczasie ustalmy najmniejszy możliwy czas, a więc jedną minutę, tu jest napisane, że to jest jedna minuta i naciśnijmy, żeby się czas odliczał. A teraz jeszcze przeanalizujmy, co się dalej dzieje. I to jest wszystko w, w pliku main. Dodałem jeszcze plik utility, to jest to, o czym wczoraj próbowałem Wam wytłumaczyć, rysując na tablicy, czyli konwersja z procent na minuty, to jest ta funkcja, i odwrotna funkcja z minut na, na procenty. Potrzebuję te dwie funkcje mieć i ja je zawarłem w ten sposób, że argument przekazuję w pierwszej percent, percent, czyli procenty i on zostanie wyliczony, czyli zwracana jest wartość, a w drugiej kolejności mamy minuty, tu są wstawiane, wyliczane i zwracana jest ta wartość. No i teraz najważniejsza funkcja, czyli nasza update interface, która jest wywoływana non-stop co dziesięć sekund. Update interface przede wszystkim uaktualnia nasz czas, czyli robi to tutaj. Tak samo jakbyśmy pojedynczo naciskali. To jest dokładnie to. Zauważcie, że ta funkcja już nie woła, wcześniej wołała, ona była tutaj, a update time press nie woła, nie woła już update U I, no bo inaczej byłoby zapętlenie. Ona tylko wylicza i pobiera sobie aktualny czas. To nie jest rozbudowana dzisiaj funkcja, no ale ona była od tej, od której zaczęliśmy, prawda? Zobaczcie, że w międzyczasie jedna minuta minęła Przełączył się już znowu z trybu odliczania na status gotowy do pracy, czyli odli- o, uruchom odliczanie jedna minuta. Przepraszam, potem odbiorę. No i napisał, że światła by wyłączył wszystkie. Dobra, co więcej, popatrzmy, jak działa ta funkcja. Więc po pierwsze, ona sprawdza status, tu wyświetla datę, tu sprawdza status. Jeżeli status jest załączony, no to odpowiednio obliczany jest czas. Tym razem już chcemy go podać dokładnie w... Poczekajcie, tutaj, o. To jest czas, który jest odliczany do wyłączenia, prawda, żeby nam tutaj to wszystko informacje podał. No i tutaj jest tworzone odpowiednie zdanie, tak? Albo auto off pozostało, albo off, auto off odliczone, które przed chwilą było, nie? Następnie, jeżeli to nie jest włączone, no to piszę auto off uruchom odliczanie i podaję inną zmienną tutaj, która jest związana z tym suwakiem. A tu jest ustawienie suwaka, dlatego, bo tak jak się uruchamia Quick App lub będziemy mogli później podać tą zmienną skądinąd, no to on pobiera sobie tutaj pozycję, ile jest ustawione minut do odliczenia tego suwaku. Skaluje przez tą funkcję, o której przed chwilą mówiłem tutaj, tak, dokładnie tą, minutes na percentage, i wrzuca ją jako wartość suwaka. Zwróćcie uwagę, że tutaj to jest bardzo głupie, ale potrzebuję to mieć jako tekst, dlatego jest tu string. Update time, czyli po naciśnięciu tego przycisku nic się nie zmieniło, to co rozbudowałem, to zmieniłem tu naciśnięcie. I każdorazowe naciśnięcie tego przycisku wywołuje tą funkcję. I pierwsze co? Co robi ta linia? Robi negację obecnego stanu tego przycisku. Czyli jak był true, no to not true to jest false. Jak był false, no to not false robi się true. Czyli za każdym razem zmieniam. Raz to jest true, raz to jest false, raz to jest true, raz to jest false. I w zależności od tego, jeżeli jest true, czyli odliczanie trwa, no to odpowiednio pobierane zostaje timestamp, ten, który my mówimy. Jeżeli odliczanie już nie trwa, czyli ja tak jak teraz wyłączam, ustawiam od razu, że odliczone już zostało, do, do liczenia zostało już zero. Czy tam timestamp, od kiedy został wciśnięty, jest równy zero, a ten czas jest wykorzystywany tutaj w tych obliczeniach. Dobra, to nie jest teraz istotne. Następnie jest robione calculate time, calculate off time, czyli jest wywoływana ta funkcja, która w ogóle wyłącza nam światła, i update interface. Jeżeli chodzi o slider, czyli wszystko dotyczące tego pozycji, no to znowu jest konwersja wykonywana. Tutaj odczytywaliśmy procenty suwaka i jest konwertowane to. Minuty przeliczone od razu są ustawiane jako czas do odliczenia i update'ujemy, od, odświeżamy ekran, tak? A pozostałe przyciski już są bez zmian. No i teraz tak to fajnie działa.
Uruchom odliczanie siedemnaście, ustawiłem sobie tutaj dwadzieścia dziewięć, te, przepraszam, tutaj osiemnaście, bo to są procenty, to nie jest istotne. Naciskam odlicz i zaczął odliczać. Jak odliczy, to wyłączy. To, co można będzie dodać i możemy to dodać razem albo proponuję Wam samemu, to jest to, żeby po uruchomieniu tego Quick Upu, e, nie gubiła nam się tryb, ten, który mówił o tym, czy jest odliczanie, czy nie jest odliczanie. I być może dobrym pomysłem byłoby także przechować, e, czas naciśnięcia tego przycisku. Że jak było odliczanie i ktoś ponownie uruchomił Quick App, bo centrala ponownie uruchomiła, ona odlicza na przykład pięć godzin, to dalej będzie kontynuować. E, I to z dokładnością do czasu rzeczywistego, bo tu nie jest liczony czas, który liczy w sensie takim centrala jedna sekunda, druga sekunda, trzecia sekunda, tylko ona patrzy na czas rzeczywisty, czyli jak centrala nie będzie chodzić pięć godzin i się uruchomi, a ten czas już minął, natychmiast wyłączy. Jeżeli będzie na przykład odliczany czas pięciu minut, centrala nie będzie chodziła dwóch godzin, nagle zostanie uruchomiona, to przeskoczy tutaj z odpowiednio trzystu minut, na przykład już na tylko tam sto ileś, czy, czy, czy poniżej stu minut, prawda? To będzie bardzo fajnie wtedy działało. No, to taki tylko dodatek.